Całe życie słyszę, że mam być doskonała. Więc jestem. Ciągle wszyscy mówią mi, jak dbać o dzieci. Dlatego robię to po mojemu. Całe życie pytają mnie, kiedy wyjdę za mąż. Więc się ożenię. Że wszystko w życiu ma swoje granice. Dlatego je ja przekraczam. Podobno w pewnym wieku już nie wypada. A my robimy wypad za miasto. Ciągle słyszę, że muszę mieć twardą, więc dbam o moje miękkie serce. Nie wierzę w cuda. Całe życie ufam nauce. Mam siebie na całe życie, więc troszczę się o umysł i ciało. Flapsker, suplementy, diety i kosmetyki. Nauka wcielona w życie.